Pewnego dnia pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego ogłosił, że koniec z komunizmem, likwidujemy komunizm, przechodzimy na kapitalizm, że te 60 milionów ludzi, których zamordowano w imię wprowadzania idei marksistowskiej w życie, jest nieważne, robimy zwrot. Proszę Państwa, taki wariat może się znaleźć w każdym zespole. Znamienne jest to, że natychmiast nie stanął przed plutonem egzekucyjnym. Proszę Państwa, co to znaczy? Że ci, którzy mogliby takiego zdrajcę, zdrajcę komunizmu, przed pluton egzekucyjny postawić, już byli w tą grę wciągnięci i byli za. Jakim argumentem można było przekonać ideologów partyjnych, wyżeraczy partyjnych, którzy wyznawali komunizm, bo dawało to wielkie korzyści, oraz zbrojne ramię tego komunizmu, postawione ponad prawem instytucje i organizacje, które miały nieograniczone, można powiedzieć, korzyści i nieograniczoną władzę. No to uważam, że jedynym takim argumentem mógł być tylko jeden. Ogromnych osobistych korzyści finansowych. Do spisku obalenia komuny zostały wciągnięte wyżsi oficerowie Służby Bezpieczeństwa, zmieniło się zapotrzebowanie na agentów. Wtedy już bezpieki wszystkich krajów bloku przestały walczyć w obronie komunizmu, a zaczęły budować strukturę, która miała komunizm odrzucić, natomiast miała osłonić przejmowanie majątku przez nomenklaturę ubecko-partyjną. Najbardziej pożądanymi agentami stawali się jak najbardziej szczerzy antykomuniści, bo być może wielu z nim nie trzeba było płacić.
Oni pracowali dla bezpieki, która chciała obalić komunizm, nie wiedząc, że pracują dla tychże oficerów prowadzących, ażeby się mogli stać naszymi bankierami, dyrektorami, właścicielami fabryk, spółek itd.
Nie ma prawdziwego bohatera, który zrobił strajk. Wyeliminowano to nazwisko, w ogóle nie używa się nigdzie. To jest Piotr Maliszewski. Do dzisiaj żyje w nędzy w Lidzbarku Warmińskim. Reżyserowie też do niego nie docierają. W 20. rocznicę też nikt nie zauważył tego człowieka. Nie zauważono też ludzi, którzy pracowali. Młodzi ludzie są dzisiaj bezimienni. To jest Andrzej Runowski, który musiał wyjechać, zrezygnować z własnej ojczyzny do Niemiec. To jest Mieczysław Klamrowski, to jest Janek Karandziej, który był po Stanach Zjednoczonych, wędrował i wreszcie wrócił do kraju. I jest w Kudowie mieszka, bez środków do życia z rodziną. Ale cały czas widzimy Borowczaka bohatera. Bohatera Wałęsy. Szkoda, że nie pokazano, jak on skakał przez płot. To miejsce szczególnie powinno być jakoś utrwalone. Jeżeli w Dolinie Chochołowskiej jest tablica z wizerunkiem Ojca Świętego i tego osobnika, to tym bardziej powinno być przy skoku przez płot.
Znaczy pokonam zdanie, że czytaj od początku.
Oderwijcie się Państwo na chwilę od politycznego zamętu. W 25. rocznicę
Nie, to teraz przypomnijmy sobie czasy. Przypomnijmy sobie czasy, kiedy byliśmy solidarni.
O właśnie, właśnie.
Kiedy byliśmy solidarni, wierzyliśmy we własne siły. Kiedy byliśmy solidarni i wierzyliśmy we własne siły, może to wystarczy. Bo to właśnie tych dwóch rzeczy zabrakło.
Byłem zawsze z wami, jak był ten strajk, a teraz zostałem sam i po prostu nikt takimi ludźmi się nie interesuje, nikogo nic nie obchodzi. Zarzuca mi się, że ja jakiś błąd popełniłem. Jak ja błąd popełniłem? Po prostu sprzedałem wszystko, żeby jeszcze raz tą rodzinę uratować, nie? Rodzinę uratować, dostać tą pracę. I teraz się twierdzi, że nie, moje miejsce jest tylko na bruku. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. To chyba wiem, że solidarnie walczyliśmy wszyscy razem, nie? O to dobro jutro, ale nie widzę jakoś tej solidarności, jeśli naprawdę teraz taką pomoc. Rozumiem, że Przechodzone były reformy różne, a dlaczego się o takim prostym człowieku nie zapomina po prostu jak śmiecia jakiegoś, nie? Człowieku, twoje miejsce jest tylko na bruku. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
Jeżeli mówimy o duszy Solidarności, czy dusza Solidarności jest, czy nie jest? Proszę Państwa, ta dusza Solidarności jest. Tylko próżno byśmy jej próbowali szukać pod znaczkami i szyldami o tym samym brzmieniu. Ta dusza Solidarności wciąż pokutuje w sercach tak zwanych solidarnościowych rozbitków. Wydaje mi się, że w ogóle zwrot w losach Polski, jeśli będzie możliwy, to będzie to ten punkt, kiedy będziemy mogli pokazać syntezę zdarzeń, tą syntezę odtworzyć bez żadnych zahamowań. Nie, no tutaj spotkajmy się, no tu się zacinam. W Gdańsku lub gdzie?
Nie, no nie lub. Spotkajmy się w 25. rocznicę powstania pierwszej Solidarności, spotkajmy się w Gdańsku 31 sierpnia.
No dobra, no dobra, no.
I tu stawiasz kropkę.
W Gdańsku, tak?
No nie lub.
Aha, no to będzie pewnie lepiej.
No, stawiasz kropkę i teraz piszesz tak: jeśli możecie Państwo zorganizować spotkania w swoich regionach, będziemy starali się Wam pomóc w organizacji.
Proszę Państwa, pan Zagórny.
Panie Andrzeju, 5 dni temu zostały te otoczki wyciągnięte z ukrycia w zakładzie czapkarskim w Jeleniej Górze. 25 lat prawie było ukryte. Zostało wyciągnięte i ten pan stwierdził, że nie było osoby godnej, której mógłby to przekazać. Zrobił dwie czapeczki dla pani Ani i dla pana, żeby przekazać, bo stwierdził, że to moje też zdanie, że jesteście jedynymi osobami, które są godne przekazania tych czapeczek. To są czapeczki drukowane jeszcze przed stanem wojennym. Dla pana i dla pani Ani.
Proszę Państwa, pan Zagórny, nie wiem, czy wszyscy się orientują, to jest ten członek społeczności rolników, który walczył z oszustwami, przekrętami sprowadzania nie nadającego się do spożycia zboża, ponieważ nie miał